Siemanko, witam Was ponownie na kanale Po Prostu Geek, z tej strony Kuba. Trochę mnie nie było, niestety z powodu epidemii. Jak wiecie, sklepy stacjonarne zostały pozamykane, a u mnie w dodatku sklepy internetowe też zostały pozamykane i nie ma żadnych przesyłek. Niestety, żyję w Irlandii, takie prawo tak wprowadzi i niestety jestem ograniczony, jeśli chodzi o kolejne zestawy klocków. Co mi się uda zdobyć, przedstawię Wam. Zamówiłem dwa przedpremierowe zestawy, czyli nowego Dodge'a Challengera, zobaczymy, czy przyjdzie na czas, oraz hełm Stormtroopera z Gwiezdnych Wojen. Mam nadzieję, że te oba zestawy dotrą tak, jak powinny dotrzeć. Nie zamówiłem ich z Lego, z Lego już strony chyba nic nie zamówię. Sam też zamówiłem klocki, niestety piąty dzień i przesyłka jeszcze nie wyszła z magazynu. Ale to nic, wróćmy do tego, co dzisiaj się tu będzie działo. A dziś mamy zestaw z Lego City, moi mili. Oto i on. Tak jest, zestaw o numerze 60254. Zaczynajmy. Dobra, taki zestawik trafił w moje ręce, udało mi się go zdobyć. I muszę Wam przyznać, że bardzo mi się ten zestaw podoba i podobał, odkąd zobaczyłem, że wyjdzie. Z tym, że jakoś nie miałem okazji, żeby go kupić, a teraz przyszła taka okazja, że nie ma co Wam prezentować, to zaprezentuję Wam właśnie ten zestawik. Mamy tutaj ciężarówkę z naczepą i z motorówką wyścigową i wszystko to wygląda bardzo ładnie. Te ciężarówki zaczęły mi się podobać od zestawu prawdopodobnie z Lego City. Tam był chyba... Co to było? Park? Nie park. Jakiś square, tam gdzie był sklep z zabawkami i wielki pączek, taki, tak. I tam była też podobna ciężarówka z wysięgnikiem i bardzo mi się ona spodobała. I ta ciężarówka też wydaje mi się, że będzie mi się podobać. Mamy tutaj dwie minifigurki, mamy, tak jak wspomniałem, ciężaróweczkę, motoróweczkę, bardzo fajną zresztą. Tak wygląda tył pudełeczka, moi mili, jak Wam się podoba. Nic specjalnego oczywiście z tyłu nie ma, to samo co z przodu, ale myślę, że czas, żeby przejść do samego zestawu. I tak, moi mili, prezentuje się ten zestaw na żywo. Jest naprawdę mistrzowski. Jest naprawdę mistrzowski, naprawdę mi się podoba. Wszystko w tym zestawie wygląda świetnie i wielkość tej ciężarówki razem z tą naczepą jest też niesamowita. Muszę Wam przyznać, że wygląda to naprawdę dobrze. I te ciężarówki mi się naprawdę podobają. No, jak zwykle tutaj musi mi coś odpaść, ale to nie moja wina. To wina ciężarówki. Odhaczyła. Dobrze, zaczniemy może od samej ciężaróweczki i naczepy, ale może od samej ciężarówki.
Ciężarówka uważam, że jest bardzo, bardzo ładnie wykonana. Z przodu możemy zauważyć światła mijania, mamy tablicę rejestracyjną, po bokach mamy migacze. Naprawdę bardzo ładnie to wygląda. Jeśli chodzi o górę ciężarówki, mamy tutaj naklejeczkę na klocku Extreme, czyli jest to, jak wiemy, jak spotkaliście się może wcześniej z tym, Extreme, jest to marka taka sportowa Lego. Właśnie w innych sklepach, znaczy w zestawach typu sklepy sportowe, zimowe czy letnie mamy też tą markę Extreme. Ciężarówka jest szeroka na 6 stadów. Z tyłu tak samo mamy światła stopu plus tablice rejestracyjne, tylnie koła nie są zabudowane, co uważam, że dodaje tej ciężarówce charakteru i bardzo mi się podoba. Jeśli chodzi o sam kształt ciężarówki, jest bardzo fajnie zrobiona, naprawdę wygląda jak prawdziwa ciężarówka, ta przyciemniona szyba, ten kolor nawet jest dobrany idealnie, lusterka ruszają się góra-dół, co nie ma tak naprawdę większego znaczenia, ale wygląda jak prawdziwa ciężarówka. No, wygląda jak prawdziwa ciężarówka. Tutaj ten zderzak z przodu też jest bardzo fajnie zmontowany, oddziela nam tą kabinę pasażera, kierowcy od dolnej części ciężarówki. A i u góry jeszcze mamy światła pomarańczowe, czyli takie ostrzegawcze. A w dodatku możemy ściągnąć górę. Teoretycznie miejsca mamy prawie na dwie figurki w środku, jak możecie zauważyć. W środku mamy kierownicę i miejsce oczywiście dla naszego kierowcy. Oraz mamy tutaj butelkę z wodą, a z tyłu mamy jeszcze gaśnicę. Tak jest, jest gaśnica, jakby się coś stało, musi być obowiązkowo w każdym samochodzie gaśnica. Tutaj mamy po bokach tak jakby zbiorniki z paliwem do tej ciężarówki. Mówię, że bardzo ładnie jest to wszystko zrobione. Ta ciężarówka wygląda naprawdę świetnie. Przejdziemy teraz do naszej łódeczki i do naszej naczepy. Tutaj niech sobie stanie nasza ciężaróweczka. To teraz mamy naczepkę może. Ściągniemy. Naczepka. Bardzo prosta naczepa, jak widzicie zbudowana z tak naprawdę czterech klocków. Szeroka na dwa stady. Ten środkowy klocek jest szeroki na dwa stady. Tutaj mamy zabezpieczenie z tyłu, zabezpieczenie po bokach. Bardzo fajne klocki w ogóle, z takim z wygiętym pod kątem 45 stopni. I dzięki czemu tak naprawdę tutaj są wyżłobienia w tej naszej motorówce. Ona idealnie wchodzi między te klocki, wchodzą tutaj idealnie i trzyma się ta ciężarówka, a w dodatku mamy z przodu zabezpieczenie, które opuszczamy i ciężarówka, no oczywiście jak przechylimy do góry nogami, to nam wypadnie, ale tak poza tym nie ma szans, żeby ta motorówka stąd wyleciała.
Sama konstrukcja naczepy też bardzo prosta i bardzo fajna, bardzo mi się podoba ten element techniksowski tutaj zamontowany na końcu. Mamy tutaj też bolec, który wchodzi nam w ciężarówkę, a dodatkowo co mi się podobają koła, których nie widziałem wcześniej, na pewno są w jakichś zestawach, ale ja ich wcześniej nie widziałem, z tego typu felgami i tego typu oponami. Naprawdę jest to pierwszy raz, kiedy spotkałem tego typu koła i bardzo mi się one podobają. Na pewno do wykorzystania w niejednym moku lub w jakiejś podobnej budowli. Bardzo, bardzo, bardzo ładne. Bardzo mi się podobają, muszę przyznać. Poza tym, co poza tym? Motorówka, czyli jeden z najfajniejszych elementów, jedna z najfajniejszych rzeczy, która jest w tym zestawie. Jeśli chodzi o sam odlew, jest to jednolity odlew, moi drodzy. To zielone, czyli odlew dna motorówki jest jednolity, czyli ta motorówka powinna teoretycznie nam pływać i nie zatonąć. Górna część, tutaj od razu jak wyciągniecie z pudełeczka, mamy ten szary top już nałożony na nasz dół zielony, ale możemy go odczepić. Możemy go odczepić, można zrobić sobie samemu dno tej motorówki tak jak Wam się spodoba lub innej motorówki, ale poza tym jest świetnie. Jeśli chodzi o samą motorówkę, widzimy tutaj właśnie duże naklejki Extreme znowu z jednej i z drugiej strony, czyli jak widać marka Lego sportowa i tutaj mamy też z przodu jeszcze jedną naklejeczkę Extreme. Z tyłu mamy dwa silniki, dwie śruby. Dwie śruby, mamy dwa silniki w takim razie w tej motorówce, mamy dwie śruby. Te śruby jeszcze mogą się poruszać w ten sposób, czyli możemy je podnieść, jeśli byśmy chcieli, jak sami widzicie. Bardzo fajna sprawa. Poza tym mamy dwa wielkie wirniki u góry, które często i gęsto były wykorzystywane w helikopterach oraz samolotach. Bo chyba w większości były w helikopterach, w samolotach też się gdzieś tam można je było znaleźć. Tutaj mamy zielone klocuszki schodzące w dół, jak sami możecie zauważyć. Też bardzo ładnie to wygląda, bardzo ładnie wykończona konstrukcja oraz tutaj nasze jakieś dysze nad silnikami, czy coś takiego tu z tyłu. No i tak jak mówiłem, <clears throat> dwa wirniki. Poza tym mamy szybkę, tak jak z samolotu, a w środku mamy siedzonko, które niestety wyjąłem wcześniej z naszym kierowcą. Mamy tutaj krzesełko, niebieskie krzesełko, moi drodzy. Mamy kierownicę oraz mamy klocek z nadrukami, gdzie mamy tutaj jakąś wajchę.
Mamy monitor, na którym widzimy jakieś przeciążenia prawdopodobnie lub ustawienia łódki. Dokładnie nie wiem, ale coś w tym stylu tam możemy znaleźć w każdym bądź razie. Sama łódka, tak jak wspomniałem wcześniej, bardzo mi się podoba. Mamy tu jeszcze jakieś dodatkowe oświetlenie, zielony klocek, czerwony klocek. No, jest całkiem ładnie i zgrabnie skonstruowana. Wszystkie kolory pasują do siebie, szary, zielony, czerwony, czarny. Wszystko to idealnie współgra. I tak samo bardzo ładnie to wszystko wygląda razem założone, złożone, typu nasza ciężarówka, naczepa i nasza motorówka. Wszystkie gabaryty są naprawdę spore, tak jak sami widzicie. Jest to ponad, myślę, jakieś 30 cm, no około 30 cm długości, czyli całkiem, całkiem, całkiem spory zestawik, jeśli o to chodzi. Ale myślę, że teraz przejdziemy sobie do minifigurek, których mamy tutaj całkiem dwie, moi mili, całkiem dwie. Tutaj położymy naszą motoróweczkę, proszę bardzo, tutaj stoi nasz pojazd i przejdziemy do dwóch minifigurek. Minifigurki, jeśli chodzi o minifigurki, to torsiki minifigurek są identyczne w obu przypadkach. Mamy tutaj stroje właśnie sportowe w obu przypadkach. Z tyłu możemy zobaczyć wielki nadruk Extreme, biało-czerwono-żółty z czarną obramówką, bardzo ładnie to wygląda. A z przodu możemy zobaczyć mniejszy nadruczek, tylko po lewej stronie. Na piersi mamy właśnie nadruk też Extreme. W dodatku tutaj mamy u góry zapięcie pod szyją oraz pasek oraz przez środek tak samo idzie nam zapięcie całego stroju. Dodatkowo, jeśli chodzi o figurkę kierowcy motorówki, mamy też kamizelkę. Tak jest, mamy kamizelkę. Te kamizelki teraz są o wiele, o wiele mniejsze w porównaniu do kamizelek, które były, dajmy na to, 20 lub 30 lat temu. Naprawdę bardzo ładnie, zgrabnie wyglądają. Kamizelki ratunkowe, pomarańczowe w tym samym kolorze, ale są o wiele, o wiele mniejsze, zgrabniejsze. Muszę przyznać, że to im się udało. W dodatku jedna z figurek, jak sami możecie zauważyć, ma czerwony kask z przezroczystą szybką, druga ma włosy w kolorze piaskowym, klocki w takim kolorze piaskowym są, tak jest. A poza tym obie figurki mają tylko po jednej twarzy. Jedna twarz mamy uśmiech, brwi i okulary przeciwsłoneczne, ale nie czarne, tylko takie odblaskowe, srebrne okulary przeciwsłoneczne, a druga figurka ma okulary przezroczyste.
Szybki mają kolor niebieski i widzimy, że jest to kobieta, bo ma pomalowane usta na czerwono. Czyli mamy tutaj kobietę też w tym zestawie, dziewczynę, kobietę. I bardzo ładnie ta główeczka wygląda. Jak wspomniałem, oba torsiki się całkowicie niczym nie różnią. Są identycznymi torsikami, jest tylko różnica w główkach tak naprawdę i to, co mają na swoich głowach. Podsumowując ten zestaw, muszę przyznać, że jest on według mnie warty zakupu. Jeśli znajdziecie go na jakiejś promocji, gdzieś za 80 zł albo coś takiego w takich okolicach, myślę, że jest on wart tego, żeby zwrócić na niego uwagę. Bardzo mi się ten zestawik podoba. Naprawdę sama długość tego zestawu i to, jak on się prezentuje, widzicie, jak on wjeżdża? Jak ładnie to wygląda. Naprawdę ładnie to wygląda. I na półce też może wyglądać ładnie. Jeśli macie makietę jakiegoś miasta, też może to dobrze wyglądać, gdy na przykład łódka będzie wodowana. Dobra, to by było na tyle, moi mili. Chciałem życzyć powodzenia wszystkim tym, którzy biorą udział w castingów do LEGO Master Polska. Też bym wziął udział, ale jak wspomniałem na początku, siedzę w Irlandii, podróżowanie jest niestety zabronione, czyli nie ma opcji takiej, żebym wziął udział w tym oto programie, ale życzę powodzenia wszystkim, którzy teraz będą brali udział w castingach. Trzymam kciuki, mam nadzieję, że Wam się uda, dostaniecie się do programu i będzie wszystko fajnie. I będziecie dużo mogli budować z klocków za darmo, od Lego. Tak jest. Na pewno będzie to fajna zabawa i niezła przygoda. Dobra, ja się z Wami żegnam, mam nadzieję, że za niedługo zrobimy jakiś kolejny program i uda mi się dorwać coś nowego. Tak jak powiedziałem, zamówiłem dwa przedpremierowe zestawy, ale czy dojdą? Nie wiadomo. Na razie sklepy są pozamykane. Mam nadzieję, że coś z tym zrobią, że przynajmniej zestawy, które były zamówione wcześniej, zostaną wysłane. Liczę na to. Liczę na to, bo jestem ciekaw tych zestawów. Dobra, moi mili. Ja się z Wami żegnam, więc bądźcie grzeczni i niech geek będzie z Wami. No i oczywiście zostań w domu, nie wychodź nigdzie, buduj jak najwięcej. Rób coś ciekawego. Pobudzaj wyobraźnię. Dobra, yo!